Podsumowanie z racji tego, że znajdujemy się jeszcze w oktawie Wielkanocy, czyli w pewnym sensie w okresie świątecznym, zaczniemy może od czegoś w miarę optymistycznego. Tutaj pojęcie w miarę jest jak najbardziej uzasadnione. W końcu zajmujemy się Białorusią, która nie dostarcza nam zbyt wiele optymistycznych wieści, ale chciałbym zwrócić uwagę na pozytywny projekt, który jest o czymś dobrym, o czymś pozytywnym, co nie jest takie częste w tej tematyce, czyli organizacji Chrześcijańska Wizja, która powstała w 2020 roku, jak wiele organizacji wówczas w reakcji na represję, na załamanie polityczne na Białorusi, kryzys polityczny, na to, jak Białoruś zaczęła się staczać w kierunku totalitaryzmu, jak zerwane zostały mosty z Zachodem. Jak również został zerwany dialog, bo ta organizacja jest o dialogu przede wszystkim, jest zorientowana na dialog, został wówczas zerwany, zniszczony przez władze białoruskie dialog taki wewnątrzspołeczny, pomiędzy różnymi grupami społecznymi, pomiędzy władzą a społeczeństwem. Tego na Białorusi obecnie już nie ma. W związku z tym organizacja Chrześcijańska Wizja z racji swojej nazwy i tego, że skupia działaczy religijnych, duchownych, aktywistów powiązanych z ruchami religijnymi, to jest zorientowana i na dialog, ale na dialog ekumeniczny w kontekście religijnym. Tam są przedstawiciele właściwie wszystkich obecnych na Białorusi wyznań chrześcijańskich, czyli Kościoła katolickiego oczywiście, ale też prawosławnego, tego, który przynajmniej jest sceptyczny wobec moskiewskiej narracji, moskiewskiego patriarchatu, a i takich działaczy, a niektórych duchownych również znajdziemy, może niekoniecznie na Białorusi, ale tych, którzy wyemigrowali. Kościoły wspólnoty ewangelickiej również tam są i grekokatolicy, którzy może na Białorusi z przyczyn historycznych nie są aż tak liczni, ale jednak są obecni również w tej organizacji. Więc jest to platforma nastawiona na dialog, na budowanie porozumienia, na wymianę informacji, organizację różnego rodzaju seminariów, konferencji, rejestrowanie represji, sprzeciw wobec przemocy, wobec brutalności życia politycznego, społecznego na Białorusi. Z takich już rzeczy bardziej przyziemnych, na których się oczywiście musimy skupiać, bo taka jest rzeczywistość, z którą się borykamy, warto zwrócić uwagę na informacje ujawnione przez dziennikarzy białoruskiego portalu, białoruskiej gazety Nasza Niwa o nielegalnych interesach bądź półlegalnych interesach, jakie są prowadzone wokół całkiem rentownego, jak się okazuje, efektywnego białoruskiego zakładu Biełaz, zlokalizowanego w Żodzinie w obwodzie mińskim. To jest zakład przemysłowy zaliczony do grona strategicznych, do grupy takich właśnie strategicznych, flagowych zakładów białoruskiego przemysłu. Zakład oczywiście państwowy, pod pełną kontrolą państwa, produkujący wielkogabarytowe pojazdy budowlane.
Wydawałoby się, że to jest bardzo niszowy produkt, ale jednak on się dobrze sprzedaje nie tylko na Białorusi, gdzie zapotrzebowanie może być umiarkowane na tego typu pojazdy, ale przede wszystkim w Rosji, gdzie są prowadzone inwestycje, różnego rodzaju wielkie budowy. Nawet teraz w kontekście wojny, mimo wielkiego wysiłku wojennego, to zapotrzebowanie jest wysokie. Dużo tych ciężarówek jest sprzedawanych. W zeszłym roku to było niemal 1000 sztuk. Przy tego typu produktach, gdzie każdy jest produkowany długo i bardzo kosztochłonny, dużo materiału jest zużywane, to jest sporo. To są olbrzymie pojazdy. I jak się okazało, wokół tego zakładu wyrosło kilka, może już nawet kilkanaście, wiadomo, kilka firm pośredniczących. Głównie między zakładem zlokalizowanym właśnie na Białorusi, w Żodzinie, a rosyjskimi odbiorcami. Te firmy różnie się nazywają, mają takie zagadkowe nazwy, na przykład jak B24 albo Autochinmansz. I te firmy, jak się udało dziennikarzom wyjaśnić, należą do osób bardzo blisko związanych z rodziną Łukaszenków, głównie z dwoma najstarszymi synami Łukaszenki, czyli z Wiktorem i Dmitriem. Dochód tych firm wynika z pośrednictwa. Te firmy jakby obsiadły, nieco pasożytując na państwowym zakładzie przemysłowym białoruskim, obsiadły ten podmiot i czerpią korzyści z pośrednictwa. To idzie już miliony dolarów. Według takich ogólnych szacunków obie firmy w zeszłym roku na takim właśnie pośrednictwie zarobiły około 150 milionów dolarów. To są olbrzymie zyski. W momencie, gdy dochód samego zakładu ze sprzedaży swoich produktów, swojego sprzętu w zeszłym roku wyniósł niecałe 300 milionów dolarów, więc widzimy, jak w państwie niedemokratycznym, nietransparentnym, gdzie wiele rzeczy można ukryć, schować przed opinią publiczną, jak można się dorobić, będąc blisko władzy bądź w samej władzy, już nie mówiąc o tym najbliższym otoczeniu Łukaszenki, tej najwyższej elicie, czyli jego krewnych, jego synach, których status uprzywilejowania oczywiście jest najwyższy i widzimy, jak to działa na przykładzie zakładów Biełaz. Myślę, że takich przykładów być może również w naszym podsumowaniu będzie w przyszłości znacznie więcej, to w zależności od tego, co się uda ustalić i jakie informacje wyjdą na światło dzienne. Tymczasem Aleksander Łukaszenka zajmuje się tym, czym lubi się zajmować, czyli podróżowaniem po kraju, składa gospodarskie wizyty. Zawsze to lubił. Tym razem odwiedził swoją małą ojczyznę, rejon szkłowski. Łukaszenka urodził się co prawda w Kopysi w obwodzie witebskim, ale większość tego swojego młodego życia, dzieciństwa, młodości spędził w rejonie szkłowskim, w obwodzie mohylewskim i właśnie ten rejon, te obszary odwiedził. No cóż, można by się nad tym pochylić bardzo krótko i przejść do porządku dziennego jako nad kolejną schematyczną wyprawą Łukaszenki w teren, gdzie próbuje pokazać się jako dobry gospodarz. Znamy to już na pamięć i widziałem już takich wizyt setki. Tutaj zwracało na siebie uwagę to, że Łukaszenka był całkiem łagodny, jak na jego możliwości wobec urzędników, wobec swoich podwładnych, mimo tego, że wykrył, jak zawsze, bo to też jest tak zbudowane, żeby Łukaszenka coś wykrył, wiele niedoróbek, niedostatków, zrujnowane zakłady, które miały już dawno być wyremontowane, infrastrukturę, która jest w kiepskim stanie. Reagował na to dość spokojnie. Tutaj snuć można spekulacje praktycznie nieskończoność, czy to jakiś tajny układ z nomenklaturą, jak niektórzy sugerują, że Łukaszenka musi bardziej liczyć się z nomenklaturą, z urzędnikami, że kadrowy głód i tak dalej. Ja przede wszystkim widziałem starszego, zmęczonego życiem człowieka, który już nie ma tego zdrowia co kiedyś i też nie ma sił, żeby stawiać do pionu tak energicznie i tak brutalnie, jak już widzieliśmy wiele razy swoich podwładnych. No cóż, łagodny Łukaszenka nie oznacza łagodniejszych represji. Nie śpieszmy się z takimi wnioskami. Informacje, jakie spływają z Białorusi, wskazują, że absolutnie nie. Kurs na represję, opresyjność państwa jest utrzymywana. Okazało się, że organy porządkowe zatrzymują w ostatnich dniach i zmuszają do nagrywania materiałów z przyznaniem się do winy osoby, które nagrywały bądź umieszczały w internecie złośliwe, krytyczne komentarze o planach Aleksandra Łukaszenki pozyskania 150 tysięcy Pakistańczyków do pracy na Białorusi. Wspominaliśmy o tym w poprzednim podsumowaniu. To rzeczywiście jest dość kontrowersyjny pomysł, szczególnie w dość homogenicznej wciąż Białorusi, gdzie nie ma jakichś wielkich wspólnot muzułmańskich i poza historycznie uwarunkowanymi i od wieków mieszkającymi na, szczególnie zachodniej Białorusi, małymi wspólnotami Tatarów. Muzułmanów jako takich jest bardzo niewielu, więc nagły przyjazd 150 tysięcy Pakistańczyków, nawet i 100 tysięcy, nawet i 50 tysięcy, jeżeli to ciąć już o 2/3, wzbudziłby i już wzbudza pewne kontrowersje, obawy. W związku z tym te reakcje w internecie były żywe. Fakt, że reżim na to reaguje tak nerwowo, a jednocześnie, jak się okazało, pojawiły się również oficjalne dementi w mediach białoruskich, że nie było takich planów, żeby ściągać 150 tysięcy Pakistańczyków, wskazuje na to, że władze białoruskie po raz kolejny się gubią, nie do końca wiedzą, co robić, gubią się w swojej własnej strategii, nie są pewne tej strategii, ale cel jeden pozostaje jak zawsze ten sam, czyli utrzymanie porządku, więc ludzie są też dyscyplinowani. A sam fakt właśnie, że ludzie są w ten sposób dyscyplinowani, stawiani na baczność, pokazuje, jak bardzo opresyjny jest to reżim, bardzo totalitarny i zorientowany na pełną kontrolę nad społeczeństwem. Nikt nie ma prawa wyrazić swojego zdania, nawet anonimowo w sieci. Pojawiła się również informacja, jeżeli już mówimy o represjach ze strony reżimu, o prowokacjach stosowanych na Litwie, organizowanych przez służby białoruskie na Litwie wobec działaczy opozycji, emigracji politycznej, diaspory. Tutaj widać wyraźnie kurs na to, żeby prowokować, konfliktować, dzielić ludzi, wzbudzić też nieufność wobec Litwy jako państwa, które gości tych emigrantów. I tego typu rzeczy są znane od dawna i ja również sam jako ekspert od Białorusi podejrzewałem, że tego typu działania KGB czy inne struktury prowadzą.
Na przykładzie litwinizmu, czyli sztucznie rozkręcanego od 2 lat sporu o białoruską historię, interpretację wspólnej litewsko-białoruskiej historii, czułem to, ale teraz mamy potwierdzenie w postaci raportu litewskich służb specjalnych, które zebrały te przypadki. Oczywiście w oparciu o swoją również tajemną wiedzę, jak to zazwyczaj służby mają swoje własne źródła, potwierdziły tego rodzaju przypuszczenia. Myślę, że to też sygnalizuje pewien kierunek działania, to co możemy sprognozować w przyszłości, czego możemy się spodziewać. Myślę, że również kiedyś w Polsce może się ukazać tego typu raport, który będzie wskazywał na działania służb białoruskich pod kątem diaspory w Polsce, która też nie jest całkowicie wolna od różnego rodzaju konfliktów wewnętrznych i kto wie, może część z tych konfliktów, część z tych skandali, różnego rodzaju afer wynika również z pracy prowokatorów, którzy są tutaj przysyłani i w tym czy innym kierunku działają, wykonując zlecone zadania. Zamykając cykl represji, niewesoły, ale jednak konieczny do odnotowania, warto wspomnieć o kolejnym wyroku, dość surową karę więzienia, bo aż 10 lat kolonii o zaostrzonym reżimie. Jest to wyrok dość tajemniczy, skazano w Grodnie Siergieja Tierechowicza, który nie był znanym działaczem białoruskiej opozycji, więc jest to tym ciekawsze. Skazano go za zdradę państwa. Notabene z tego samego artykułu został skazany ksiądz Okołotowicz i dostał wyrok o rok większy, więc jakby poziom skazania, poziom opresji w tym przypadku jest podobny między oboma panami, ale jednak ksiądz Okołotowicz był znany ze swojej działalności publicznej, duszpasterskiej, swojej niezależnej postawy. W przypadku pana Siergieja takiej wiedzy nikt nie ma, czym on się właściwie zajmował poza biznesem, który od kilku lat prowadził. Wiadomo jedynie, że wcześniej, czyli do 2016 roku, pracował na przejściu granicznym Bruzgi, oczywiście po białoruskiej stronie i podobno dopuścił się tam samowolnego przepuszczenia przez granicę swojej krewnej, jak się wydaje. No trudno przypuszczać, że ten przypadek sprzed niemal 10 lat stał się podstawą do uznania oskarżenia i skazania tego pana za zdradę państwa, więc mi się wydaje, że tam jest coś więcej. Kolejny proces nietransparentny, którego szczegóły są nieznane, motywy działania władz są nieznane, ale pokazuje, jak surowy jest białoruski reżim dla swoich obywateli. Ostatnie dwie informacje dotyczą już stanowiska władz polskich wobec Białorusi. Padły dwie ważne wypowiedzi w ostatnich dniach, dwóch ważnych polityków, ministrów naszego rządu. Pierwsza to wypowiedź ministra Tomasza Siemoniaka, szefa MSW i koordynatora służb specjalnych, więc osoby jak najbardziej ważnej, również z punktu widzenia bezpieczeństwa Polski, realizacji Tarczy Wschód, który wypowiedział się o perspektywie otwarcia przejść granicznych zamkniętych od kilku lat na granicy z Białorusią. Część z nich po prostu nie działa i do tej kwestii odniósł się minister Siemoniak, stwierdzając, że władze polskie nie widzą na obecnym etapie perspektyw, aby te przejścia otworzyć. Sytuacja nie jest sprzyjająca.
Tu nie chodzi tylko o to, że w więzieniu nadal siedzi Andrzej Poczobut, oczywiście, którego Warszawa chciałaby widzieć na wolności, najlepiej w Warszawie właśnie, żeby już był bezpieczny, ale chodzi też o permanentną presję migracyjną odczuwalną na naszej granicy, która w ostatnich tygodniach bardzo wzrosła. I chodzi ogólnie o konfrontacyjną postawę Mińska, który nie wykazuje żadnej woli dialogu. Więc tutaj minister Siemoniak jeszcze raz potwierdził, że Polska stoi jednak na dość pryncypialnym, konsekwentnym stanowisku, gdzie są pewne jednak warunki brzegowe, które trzeba wypełnić, aby doszło do pewnej normalizacji, ja nie mówię o dialogu, ale normalizacji na naszych przejściach granicznych. Druga ważna wypowiedź, bardziej już taka formalna, zapowiadana wcześniej, to expose ministra spraw zagranicznych Radosława Sikorskiego. Expose oczywiście dotyczące całości polskiej polityki zagranicznej, ale znalazło się tam również kilka zdań o Białorusi, co też świadczy o tym, że Polska nie traci z oczu kwestii białoruskich, wyzwań, które się wiążą z Białorusią. Radosław Sikorski dość wyraźnie rozstawił akcenty, stwierdził, że nie widzi perspektyw, dał wyraźnie w każdym razie do zrozumienia, że nie widzi perspektyw porozumienia się z reżimem Łukaszenki. Ja też osobiście jako ekspert uważam, że już za życia Łukaszenki to my wielkiego dialogu z nim nie zorganizujemy, jest zbyt mało wiarygodny i za mało otwarty na jakiekolwiek rozmowy, za bardzo związany z Rosją. Pojawiły się też deklaracje wsparcia, kontynuacji wsparcia, bo ono jest udzielane nadal dla białoruskich niezależnych mediów, społeczeństwa obywatelskiego, emigracji białoruskiej. No i też taka nadzieja na przyszłość, że Polska nie porzuca nadziei, jakichś perspektyw politycznych na to, że kiedyś w przyszłości to porozumienie z Białorusią zostanie osiągnięte, ale najprawdopodobniej już nie z udziałem tego aktualnego reżimu pod osobistym przywództwem Aleksandra Łukaszenki. Także potraktujmy to jako optymistyczny akcent, ale z perspektywą mocno odsuniętą w czasie.